Hej, tu Cezar. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj omówimy dość nowy i specyficzny temat, albowiem speedcubingowe zawody online. Jak dobrze wiemy, przez panującego teraz wirusa zostają odwoływane pełno y, zawodów sportowych. Zostały nawet odwołane Igrzyska Olimpijskie. To samo się dzieje ze speedcubingiem, co dokładniej omawiałem w odcinku, który wam się tutaj wyświetla. No tak, ale tak jak wszyscy, czy to w szkoły, czy pracę, wszystko zdalne się zaczyna robić, speed, speedcubing także poszedł, że tak powiem, z duchem czasu i zaczęły zosta- y, zostać organizowane zawody online. Y, na, z tego co wiem, wiem o dwóch y, takich zawodach. Były to zawody w Polsce, w których brałem udział, P S S Online Open oraz Cubic, Cubing at Home, organizowane w sta- y, przez Stany Zjednoczone. Nie wiem, kto pierwszy wpadł na ten pomysł, ale informacje dotyczące, że takie zawody się odbędą, z tego co widziałem, Polska pierwsza wysunęła się z taką inicjatywą. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. I omówimy teraz, jak to wyglądają takie zawody, jak to działa. Porównamy ten polski i amerykańskie zawody. No i powiem wam, jakie są moje wrażenia po wzięciu udziału w takich zawodach. Omówię wam, jak to wyglądało w Polsce, jeżeli chodzi o organizację tych zawodów. Do y, uczestniczenia była potrzebna aplikacja Skype. Było y, jedenastu koordynatorów P S S i tam dzień czy, dzień czy dwa przed zawodami do zawodników została przesłana dokładna rozpiska pierwszej rundy, później to, to samo z drugą rundą, gdzie było podane, y, podzielone na cztery grupy. Każda grupa była podzielona na jedenastu koordynatorów i każdy koordynator miał pięć osób, którymi, y, z którymi uk- miał układać, powiedzmy. Y, I było też zapisane, o której godzinie startują. Parę minut przed startem trzeba było napisać na Skype'ie wiadomość do koordynatora. Nazywam się, imię, nazwisko i jestem gotowy do startu. Gdy przychodziła nasza kolej, koordynator do nas dzwonił.
Cześć Cezary.
Witamy się.
Hej.
Tak, y, potem koordynator wysyła na, w komentarzach na Skype'ie Scramble.
Dobrze cię widzieć, dobrze cię słyszeć. Pokaż.
Pokazujemy zieloną i białą ściankę y, przeważnie.
Jest ok.
yy, żeby sprawdzić, czy jest scramble dobry.
Może być tylko obróć kamerę, proszę.
Okej.
No i wtedy musimy tak ustawić oczywiście kamerę, żeby wszystko było widać i zaczynamy układać.
Dobra, dobra.
Można było korzystać ze stackmata oraz z telefonu. No i tak to się odbywało, dlatego z każdym zawodnikiem były to organizowane osobno. Tak odbyły się dwie rundy i finał był jeszcze y, był w parach, tak jak na normalnych zawodach, i był transmitowany na żywo. Y, ci, co oglądali transmisję, wiedzą, że nie odbywała się ona, nie było to jakieś super do oglądania, ale nie ma co narzekać, no myślę, że zorganizowanie takich zawodów to nie jest takie proste i to jest pierwszy raz i następnym razem na pewno będzie raczej lepiej. Zawsze wiadomo, podczas pierwszego razu takich zawodów jest to no, gorzej, gorzej po prostu, jest dużo błędów i rzeczy, które trzeba poprawić. Yy, chociaż porównując na przykład yy, relacji na żywo z zawodów w Stanach Zjednoczonych, które także oglądałem kawałek, to muszę przyznać, że mimo wszystkich zacięć i problemów ciekawiej było oglądać yy, polskie zawody. Ponieważ w polskich zawodach nawet na czacie coś się działo, jakby w sensie ludzie pisali, było słychać, jak układają podawane czasy, więc coś się działo. A w transmisji na żywo w Stanach Zjednoczonych było to tak, że jedna osoba układała średnią z pięciu i potem przez nawet parę minut była pokazane logo i muzyczka leciała. Co mnie trochę denerwowało, więc długo nie podtrzymałem na takich zawodach, więc uważam, że pewnie, że live jakby był cały czas prowadzony, no to w Stanach Zjednoczonych było to na najwyższym poziomie, ale tam mają też dużo więcej osób, które mogą się tym zajmować. U nas nie ma aż tylu osób do organizacji czegoś takiego. Nie na aż tak wysokim poziomie. No i cóż, yy, bywa. No. Jeżeli chodzi o moje przeżycia podczas tych zawodów, bo było to coś, rzecz jasna, bardzo nowego, yy, było to na pewno ciekawe doświadczenie, yy, specyficzne, bardzo, bardzo coś nowego. Yy, stres był, muszę przyznać, nawet większy niż na normalnych zawodach, właśnie przez tą taką yy, nową formę, ale doświadczenie było ciekawe, wszystko fajnie zorganizowane i No, yy, fajnie się układało. Mam nadzieję, że niedługo już będzie powtórka z tych zawodów, jakaś druga, yy, druga część. No i cóż, to tyle, jeżeli chodzi o moje odczucia. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał po więcej ciekawych materiałów. Zaobserwujcie mnie na Instagramie Cezar Podłoga Cube, jeżeli chcecie zobaczyć moje najlepsze ułożenie z tych zawodów. Yy, napiszcie w komentarzach, czy braliście udział yy, i jeżeli tak, to jakie są wasze odczucia. No i cóż, to będzie na tyle w tym odcinku. Pa!